A event za pierdolone 200 tysięcy złotych jest na samym końcu.
No i tak, wspólnie z moim starym tatusiem, <laughs> nie no, a tak na poważnie to wspólnie z Jose kończymy ten fragment filmu.
Brawo! Poczułem się w chuj doceniony. Mówię, teraz już wiem, co dla tego chłopaka znaczy, nie? Czyli jestem... Nie będę mówił o sobie tak, jako o tym, jak pomyślałem, nie?
A myślisz, że Bartek Glinek dla niego dużo znaczy?
Jak gówno się poczułem. Nie mam wiedzy.
No bo mówimy MGP, czyli on, tak?
Tak, nie chodzi o to, że kiedy zastanowicie się, co jest ważniejsze i jak można zainteresować widza, no do kurwy nędzy, no to no trzeba powiedzieć po męsku do nędzy.
Tak. Okej. Tak.
Odsłaniamy Lamborghini, robimy kurde show, wynajęta hala, event kosztuje 200 tysięcy złotych, a on na początku pokazuje RS3, kurwa, jak wyjeżdża zwykłym, kurwa, rozumiesz, z salonu, a na końcu robi wstawkę z eventu.